Czy naprawdę robisz to, że ja będę powtarzał żart, który nie wszedł za pierwszym razem i teraz...
Ale zobacz, może teraz jak będziesz jest...
Czekaj, no teraz powiesz go drugi raz, a później trzeci i sprawdzimy, czy do trzech razy sztuka, nie?
Podziękujmy wszystkim występującym na prowadzeniu. Alan Pakosz, wielkie brawa! I na saporcie jedyny w swoim rodzaju Mateusz Morawiecki, wielkie brawa!
Wystąpił Michał Leja, wielkie brawa!
Dziękuję bardzo. Dziękujemy. Słuchajcie, chcemy was chwilę zostawić tutaj, bo chcemy sobie zrobić z wami zdjęcie. I nie wiem, czy, czy możemy sobie zrobić z wami zdjęcie, czy jest taka opcja? Nie, okej.
To dzięki, to tyle od nas.
Okay. <laughs> Są osoby, które ni chuja nie zrobią. Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze...
Jest fajne. Wow!
To był błąd w chuj. Nie, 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 żartuję, żartuję. Jesteście, no, jesteście piękni. Jesteście piękni, naprawdę, super, fajnie.
Nawet nikogo nie zdążyłem zauważyć. To tak.
Ty masz wzrok nawet wolny? O co tu chodzi?
Jestem daltonistą, kurwa, co?
To nie jest wytłumaczenie, że nie widziałeś osób.
Bo ty po prostu nie rozpoznałeś ich koloru.
No to jak się świecą, to są kurwa kolorowi, czy nie?
Są biali. Ty, ty widzisz...
Co?
Właśnie, czy jako to... A, dobra.
Co? Co chcesz wiedzieć, Michał? Wszystko ci powiem.
Nieważne. Czy próbowałeś to wyleczyć?
E.
Kurwa.
Ja pierdolę, ja wiem, że ty jesteś katolikiem i chciałbyś leczyć różne rzeczy, co nie są chorobami, kurwa.
Taki ojciec Baszebora przyjeżdża czasami tu na stadion. Ja bym ci tak rozgrzał ten palce i...
Rozgrzał palce? Ja pierdolę.
Położył.
Jutro, mi, Michał, jutro, jutro w Nowym Dworze wodą święconą wypędzimy daltonistę z niego.
Wypędzimy daltonistę.
Zobaczysz, i kurwa.
Tak jest, to był...
Świeczki obłożymy, Tomka polejem wodą, już, odejdzie.
Tak, ja on i powiem, miałeś wzrok spierdolony, tak no. Pierdolony, a dobra. No, no, no. Byłem blisko, powiem ci, trafienia mocno.
Ale to jest, to jest do, do... W sensie to nie... To można wyleczyć daltonizm?
Nie.
To...
Ale są okulary...
Próbowałeś?
Co?
Wyleczyć?
Tak, rodzice całe dzieciństwo mnie wsadzali do piekarnika, wyjmowali i nic, to samo cały czas. Nie tylko ja byłem czarny. Miałem takie...
Co?
Coś z kolorami się dzieje, ale chyba nie to, co zakładaliśmy, rozumiesz?
To brzmi jak, to brzmi jak kuracja na Podkarpaciu.
Tak, tak. Nie, mój ojciec jakby miał, on by powiedział, że wyrosnę z tego. To był jego klasyczny tekst na wszystko, jak mu mówiłem, że coś mi jest i miałem z czymś problem, wyrośnie z tego.
Tak, no ja właśnie ja nie wyrosłem, bo papierosów dużo paliłem, wiesz co. Wtedy się nie rośnie. Cześć.
Kiedyś powiedziałem, tato, mam, mam, mam bardzo małego penisa i on wyrośnie z tego.
A w jakiej sytuacji powiedziałeś to tacie, że masz bardzo małego penisa?
Nie, nie wiem.
Może on to źle pamięta, może tata powiedział, synu, masz za małego penisa. Ale to nic.
Słuchajcie, Podkarpacie.
O Jezus.
<laughs> I stary wyleczył go z małego penisa, nie? Mówię, patrz, już jest duży, <laughs> zobacz, jak to się...
Alleluja! Alleluja!
Jedyna choroba, co ją można nacieraniem wyleczyć.
A, a twój tata tak leczył daltonizm?
Też ro- rozgrzewa... On mi zakrapiał oczy po prostu.
Ja pierdolę. O! Czy to, czy to jest właśnie bielmo na oczach? Czy to o to chodzi, żeby... <laughs>
Mówię, ten kolor widzę na to, tak, że...
O Jezus, ale w złą stronę poszliśmy, ale... Ale myślę, że to by wyleczyło jakby. <laughs>
Tylko że jakby mnie mama chciała leczyć, to w pewnych dniach miesiąca mógłbym nie zauważyć.
Eee, Tomek.
Chciałem sprawić, że to będzie jeszcze gorsze.
W ogóle my to, jak my tu zaszliśmy, to zaczęło się jakoś bardzo niewinnie, wylądowaliśmy czymś takim, no.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, jak, nie wiem jak się zachodzi w temat ruchania przez ojca. Nie, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
Czekaj, czekaj. My skończyliśmy na masturbacji, ty to rozpędzasz <laughs> coraz dalej. Z czego jeszcze?
Ty ojca przyprowadziłeś!
Z czego jeszcze byłeś leczony, Michał? O co chodzi?
Jak wam się występowało dzisiaj? Żeby zejść z tamtego tematu.
O. Kurde, szkoda. Jeszcze chciałem powiedzieć, że powiedział jak ten, że czym się strułeś, tym się lecz, nie? Jak chciał ten... No nieważne. E, super, fajnie.
Bardzo dobrze, Michał, bardzo dobrze.
Fajnie, fajnie wam się występowało.
Tak.
No, ja uwielbiam Warszawę, kurde.
A za co najbardziej?
E, za Kauflandy.
A czemu?
No bo byłem w galerii i teraz tu i obok i pierwsze co mi się przypomniało. No, <laughs> kurwa, no to powiem.
Ze wszystkich rzeczy?
No powiem ci, Rossmann mi się wydawał mniej warszawski. Bo w Rossmannie też byłem.
Zarówno Kaufland i Rossmann to są niemieckie. Czy ty z tym prawicowym ryjem powinieneś chodzić?
No, a, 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 jak długo, a jak długo jeszcze Warszawa będzie Polska? Nie wiadomo.
Chyba już nie jest.
A, no tak.
Krzyże zdejmują, słyszeliście?
A faktycznie, Tusk przejął Warszawę, kurwa. A razem z Trzaskowskim. Co?
Powiem wam, że tu polityczne tematy raczej...
Co?
Ja przed, przed występem tak mówię do, do Alana mówię, ty, a jakbym z tym Sejmem powiedział, że to to i mówię z Sejmem i Alan totalnie to wejdzie, Michał.
Stary, ja chciałem zobaczyć, jak, jak bombisz.
Ale to jest zajebiste, bo Alan do mnie przychodzi i mówi, kurwa, co za głupotę mi powiedział człowieku.
No i to powiedziałem i ludzie.
Ale co, co powiedziałeś z Sejmem, że co?
Czy naprawdę robisz to, że ja będę powtarzał żart, który nie wszedł za pierwszym razem i teraz...
Ale zobacz, może teraz jak będziesz jest...
Czekaj, no teraz powiesz go drugi raz, a później trzeci i sprawdzimy, czy do trzech razy sztuka, nie?
To, a co, myślisz, że oni nie zrozumieli ten żart?
Spróbujmy.
Tylko to o to chodzi, że nie zrozumieli?
Może to nie był moment występu, a spró- spróbujmy teraz, nie no.
Do, dobrze. Jest to tortura dla mnie, co teraz robicie, ale zrobię to dla was. Zrobię to dla was wszystkich. Zrobię to.
Na finał trasy specjalnie dla Michała.
Chodzi mi o to, że było ostatnio dużo pożarów, było w Warszawie dużo pożarów i wszyscy się zastanawiają, co jest przyczyną, a też zaczęliście ściągać krzyże w miejscach publicznych.
Mhm.
Więc być może hmm, czegoś nie połączyliście. To jeszcze wtedy się zaśmiali. Myślę.
Ja już tu...
Potem
Ja...
Naprawdę?
powiedziałem, potem powiedziałem, jeżeli konsekwencją ściągania krzyży je, je, jest, są płonące budynki, to może w Sejmie y, ściągniemy krzyż.
Na tym?
Jest więcej śmiechów. Teraz nie rozumiem, dlaczego, dlaczego teraz jest więcej śmiechów?
Myślę, że to nie jest żartu, Michał.
A może jakby te, jakby krzewy w, w Sejmie zasadzili, to by spłonął.
Jakby krzewy zasadzili w Sejmie?
No był ten płonący krzew tam w tym, w Biblii. Pamiętasz? Nie wiem, nie wiem czy czytałem.
Pamiętam. Pamiętam.
Jakby wodę napuścili w łazienkę, to może się rozleje, ktoś rozstąpi. No super.
Alan, woda się nie pali, o czym ty mówisz?
Ja poszedłem dalej. Biblijne tematy.
A jak chciałeś zrobić krzywdę Sejmowi rozstępującą się wodą, kurwa?
Podzieliłem na lewo, prawo od razu.
Nie mogliby pić, by chcieli to i nagle na dwie strony po prostu i cały czas zawsze woda była po bokach, a nigdy w środku. Wtedy by nie mogli pić.
Ja pierdolę, co za dziwne apokryfy tu powstają, to jest niesamowite.
To była tortura. Mojżesz mógłby torturować, że ktoś chce się napić z kubka i on robi...
<laughs> Zajebiste to by było. <laughs> Jak rozstępuje ci się woda w kubku, nigdy się nie możesz napić. Kurwa, ja pierdolę. Ale dalej mógłbyś się oblać, co nie?
A to i na to myśl jedne brawa. To jest sukces, na jaki liczyłem na koniec naszej trasy.
Nie, bo to chodzi o to, że trzeba poczekać i dają brawa. Tak już ustaliliśmy.
Wow! Jak oni jutro gdzieś w środku dnia zaczną klaskać.
I wrócimy, jak wrócimy do domu, ja będę występował w Artefakcie, no mówię, kurwa, wiecie co, w Warszawie to jest widownia, która docenia pauzy. Ja pierdolę, magia.
Proszę bardzo. Magia!
Magia. A co, co ten, bo my zostajemy w ogóle w Warszawie i można tu coś robić fajnego wieczorem?
Czy to jest py- pytanie?
Do Kauflanda?
Tomek, Tomek nie wprost zapytał, czy ktoś go dzisiaj zabierze do siebie do domu na imprezę.
Nie, zamknęli go jak wyszedłem. Ja pierdolę. Nie, no bo wczoraj byliśmy w Wołominie i nam polecili jakiś dancing. Gdzie to było?
Polecili nam dancing w Warszawie.
Dancing.
No, dancing.
Bo Wołominem polecili i ten dancing, o którym mówi Tomek, to, to były lustra.
To jest dla Tomka te- dancing. O, to, to jest... Kurwa, on jest takim kozakiem, że patrzy na <laughs> wyćpanych ludzi w lustrach i on ma, o, jaki przyjemny dancing.
Idzie na dance.
Potrafił się bawić?
Bo tańcówka!
Potrafią się bawić bez alkoholu? Potrafią? I Tomek, wow.
Ale co, to jest miejsce, gdzie się bierze narkotyki, tak? Czy co?
Tak, bierze się narkotyki ze sobą. Po prostu się bierze, trzymasz i czekasz, aż wejdą.
Czyli to jest, czyli to jest taki coffee shop, tylko krok dalej, tak?
Ani to shop, ani coffee. Naprawdę, tam inne rzeczy. Tam ba- ba- bardziej...
Ale to wszyscy oficjalnie wiedzą, że tam ludzie biorą?
Skąd nazwa lustra?
Nie wiem, no może są na ścianach.
No, że zobaczysz swoje odbicie, kurwa, no ja pierdolę. Jedyna rzecz, która ci się z lustrem kojarzy, to kurwa narkotyki? <laughs> Skąd nazwa lustra? Do czego służy lustro poza wciąganiem z niego kreski? Nie wiadomo.
Dlatego w apartamencie mam tak ujebane lustro. Michał sypie koks na ten.
Tak, ja sypię koks. Bo ja jestem takim ćpunem, jak widać po mnie. Nigdy nie brałem narkotyków.
Aha.
Nigdy.
No, to ja raz.
Raz, nigdy. Ciężkich
Raz?
Raz w tym tygodniu, no góra dwa.
nigdy, do nosa nigdy. Nie, nie, nigdy, do nosa nigdy.
Ale co, raz? Gdzie, jak, co się stało?
Grzyby jadłem. Jadłem grzyby. Pieczarki. Super, nie. W Holandii jadłem grzyby.
Kauflandu?
Grzyby jadłem w Holandii.
Ale prawdziwe takie grzyby, że ten? Tego? Czy to?
Tak, dokładnie.
I miałeś tak zwany odlot?
No, wyjebało mnie z butów. No, było to mocne.
A co zrobiłeś?
Ale normalnie legalne, to normalnie dostałem paragon na to. Normalnie było w etykiecie, dostałem paragon na to i byłem w szoku byłem.
Ja pierdolę. Jakby wiesz, tak <laughs> kurwa, jakby w Polsce był legalne, później miałbyś promocję w Lidlu na grzyby, Biedronka później dwa razy taniej, kurwa. Takie... No to może w Biedronce, wie?
Z kartą mojej rodzinki L S D gratis.
W Biedronce to jest, wiesz, te grzyby to jest benefit pracowniczy, dlatego te palety takie rozjebane to <laughs> są zawsze, kurwa.
Bo na grzybach by ci to nie przeszkadzało. To by nie była przeszkoda, tylko wyzwanie. To byś miał wtedy.
No tak, więc problemem jest to, że tylko pracownicy je biorą, kurwa. Na wejściu też powinni rozdawać, no nie proszę.
Jaki jest cel ujebywania tych alejek w Biedronkach? Czy ktoś zna powód tego, dlaczego to jest zawsze, dlaczego zawsze tam są te przeszkody? Ja nie rozumiem tego. Zawsze te alejki są zajebane tymi paletami.
No żebyś ty pamiętał, co osiągnąłeś, kurwa, jak tam byłeś. Że przedarłeś się przez to wszystko i jak wspominasz, to myślisz, kurwa, to była przygoda, a nie to co w Lidlu, kurwa, masz wszystko poustawiane, normalnie sobie bierzesz, co to jest za przyjemność?
Co to znaczy?
Za to dostajesz ekstra punkty na moją Biedronkę.
Jak pokonasz przeszkody? Takie ping, ping.
To są bonusy, zbierasz na dodatkowe życie.
No okej, no okej. To co, robimy sobie zdjęcia?
No nie wiem, pan się namyślił? Który to był na nie?
Czy możemy zrobić zdjęcie? No po to zostaliśmy, chwilę pogadaliśmy, ale chcemy zrobić zdjęcie. Ja, i robimy tak teraz, że ja schodzę y, do was, rozpalamy publikę, ja schodzę do was i sobie siadam między wami i taką zabawę robię, gdzie jest Wally, na zasadzie gdzie jest, no ta, tylko gdzie jest Leja, że sobie, fajnie chłopaki, róbcie. <laughs> Nie, że, że ja schodzę do was i potem wy możecie siebie znaleźć albo mnie znaleźć na tym zdjęciu, okej? Możemy tak zrobić? Super, dobra, tutaj mi mikrofon, ja zejdę sobie do nich. Możemy rozpalić chwilę i zgasić frontowe światła i rozpalić troszkę publikę tyłu. O, ile tu was jest, o. Tu jest jakieś takie miejsce, dobra, tu, a tu, gdzie są schody?
Boże, wyglądasz teraz, jakbyś miał węża ze sobą za...
Tutaj są schody. A chuj. Dobra, gdzieś sobie usiądę, tylko chcę się schować gdzieś między wami. Jest tu jakieś wolne miejsce? Tu, nie, to, o,
Michał, dawaj!
Dawaj! Dawaj, Michał!
ja sobie tu usiądę.
Michał, dawaj!
O, tu jest fajnie.
Później pójdziemy razem do luster.
Dobra. Tylko wy chyba nie skumaliście na o co chodzi w tej zabawie. Teraz wszyscy na niego patrzycie, nie patrzcie na niego, bo to zdradzacie.
Ale to jest zajebiste.
Uwaga, wszyscy na nas.
Zajebiste to jest, że ty powiedziałeś ludziom, że mają na niego nie patrzeć, a on kurwa cały czas trzyma mikrofon przy twarzy.
Okej, mamy to, Michale. Dziękuję bardzo.
Dobra, mamy to, super. To się przedrę tutaj.
Jesteś fajny.
Możemy już wrócić do ustawień poprzednich.
Gość wychodzi i rozmawia przez telefon i mi macha.
Nie, nie, on pokazywał spoko, spoko, zaraz wracam, czekajcie.
Nie zdążysz, typie.
Możemy, możemy zgasić już, możemy zgasić.
Proszę, Michale, tak to wygląda.
Pięknie to wygląda.
To jest wychodzący typ na zdjęciu.
Wychodzący typ w różowej koszuli elo.
Bardzo ładny chłop.
To jest właśnie właściciel luster, to jest właśnie... Tak wygląda elo.
Poczuł się i pojebał. To nie, nie będę obrażać mojego lokalu.
<laughs> No, zobacz, jacy jesteśmy.
A sobie też zrobiliście? A też z publiką? A nie, wy sobie tak sami po prostu. Elo.
No, jesteśmy piękni, co tu dużo mówić.
Jesteśmy, Tomek.
Ładne.
<laughs> Ale zobacz, ja faktycznie wyglądam jak Morawiecki. <laughs> Ej, w ogóle, <laughs> co mi mama powiedziała? Mama mi powiedziała, że ja wyglądam jak połączenie Morawieckiego i tego Roberta Górskiego z Moralnego Niepokoju.
<laughs>
I że to jest dla niej bardzo niekomfortowe, bo ona nie wie, czy ja żartuję, czy kłamię. <laughs>
Dzięki wielkie, Warszawa! To było niesamowite spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Trzymajcie się, do zobaczenia, widzimy się w lustrach. Elo.
Ja nie wiem, po co ci ta trasa, Tomek, wrażliwy chłopak, wszystkie miasta, bilety na kup bilecik. Po co ci to jest wszystko? Jak możesz tu ze mną siedzieć na plaży i co? Gdzie będziesz jechał? He? Gdzie? Że bilety na kup bilecik wszyscy mogą kupić? Gówno, zostajesz ze mną, tak jest. Tak jest.